Do 16 sierpnia w Galerii Resursa można oglądać wystawę grafiki zmarłego 10 lat temu artysty malarza i grafika Jerzego Jarzyńskiego. Na tę rocznicę Resursa zorganizowała obszerną ekspozycję jego prac, głównie z linorytu, ulubionej techniki artysty.
Jurka postrzegaliśmy i postrzegamy nadal jako kolegę, przyjaciela, wykładowcę, wychowawcę, człowieka o ogromnym sercu, człowieka dobrego, bardzo rzetelnego, człowieka szalenie zdolnego i myślę, że wielu z nas odczuwa jego brak. Tak jak powiedziałam, nie ma Jurka, ale jest obok mnie i to miejsce autora zajmuje jego żona, pani Maria Jarzyńska, dzięki której to staraniom doszło do tej wystawy. Ale myślę, Pani Mario, że jest Pani, jestem ja, są szanowni goście, ale jest również Jurek.
Jerzy Jarzyński ukończył Instytut Wychowania Artystycznego na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. W 1979 roku otrzymał z wyróżnieniem dyplom w pracowni malarstwa Witolda Urbanowicza i grafiki warsztatowej Zdzisława Niedźwiedzia. W latach 1988-1990 odbył studia podyplomowe w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie u profesora Stefana Kościeleckiego. W czerwcu 1997 roku decyzją Rady Wydziału Grafiki Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie otrzymał kwalifikację pierwszego stopnia w dyscyplinie artystycznej grafika. Uprawiał rysunek, malarstwo, grafikę i grafikę wydawniczą. W swoim dorobku artystycznym miał 15 wystaw indywidualnych oraz brał udział w wielu wystawach zbiorowych. Zmarł 12 lipca 2003 roku po długiej i ciężkiej chorobie.
Proszę Państwa, tak sobie myślę, że w związku z tym, że jest nas tak dużo, to chyba mogę sobie pomyśleć, że Jerzy ciągle jest w Państwa pamięci, w Państwa wspomnieniach, w Państwa jakichś tam historiach powtarzanych. Wybór dzisiejszych prac, które dzisiaj będziecie Państwo mogli obejrzeć, jest wyborem, no co tu dużo mówić, wyborem w gruncie rzeczy moim sentymentalnym wyborem. Tych prac jest dość dużo z różnych okresów życia Jerzego.
Pozwoliłam sobie na ten sentymentalny wybór, ponieważ ja przy tym, jak powstawały grafiki, ja przy tym uczestniczyłam. Oczywiście, żeby było wszystko jasne, moja rola ograniczała się tylko do tego, żeby stworzyć Jerzemu komfort pracy, żeby stworzyć mu przyjazne, dobre warunki do tego, żeby mógł się w pełni realizować, żeby mógł realizować swoje plany twórcze. A miał tych planów naprawdę wiele.
Jerzy Jarzyński znany był dobrze uzdolnionej plastycznie młodzieży. Przez wiele lat związany był zawodowo z pracownią rysunku i malarstwa Młodzieżowego Domu Kultury oraz Wydziałem Nauczycielskim Katedry Wychowania Plastycznego Politechniki Radomskiej.
Spotkaliśmy się w 1992 roku, jak wróciłem do Radomia po studiach we Wrocławiu na Akademii Sztuk Pięknych. No i jak to graficy mają w swoim takim... szukają warsztatu, że chcą swoją matrycę odbić gdzieś. Nie wszystkich stać, żeby sobie kupić prasę graficzną. No i mój kolega Artur Piątek, który znał Jerzego dosyć długo, bo był jego uczniem w MDK-u, podpowiedział mi, żebym się skierował na Politechnikę. No i udałem się ze swoim jakimś tam dokumentacją swoich prac, pytając się Jerzego, czy nie można by skorzystać z warsztatu graficznego. On rozpromieniał, jak zobaczył, że ktoś właśnie przybył, nie wiadomo skąd, nie znaliśmy się, oglądał moje prace, żeśmy rozmawiać, no i zaiskrzyło <laughs> między nami, można tak powiedzieć. Zacząłem współpracować z pracownią Jerzego, wspomagać pracownię. Jerzy prowadził technikę linorytu, techniki wypukłodrukowe. Należał do ludzi takich, które bardzo rzetelnie podchodzą do warsztatu, są rasowymi grafikami. Jeśli coś mają nowego wprowadzić, a nie znają do końca tego warsztatu, to swoją teorię popierają tym, że bardzo głęboko brną w ten warsztat, chcą poznać namacalnie, jak to wszystko powstaje. Nie tak, że powierzchownie coś tam przekażemy, tylko sam musiał to dotknąć, ubrudzić się, no i później, mając te doświadczenia, bardzo fajnie się tymi wszystkimi swoimi warsztatowymi, tymi smaczkami, różnymi kruczkami dzielił. No były chwile, że była nadzieja, jakaś nadzieja, bo jeszcze kwiecień, maj przychodził do pracowni, no i snuliśmy jakieś tam projekty, plany, żeby coś pchnąć do przodu te pracownie, w jakiś sposób troszeczkę inny zorganizować. No ale niestety nie udało się Jurkowi wygrać z chorobą. No i Pozostał smutek, wspomnienie. No zawsze, zawsze miło wspominam i to zostanie w pamięci.
Jurka poznałem w Młodzieżowym Domu Kultury, gdzie rozpocząłem pracę w 80 roku. Spotkaliśmy się w śmiesznych okolicznościach. Nie było miejsca przy stolikach innych, jedliśmy zupę vis-a-vis. Się zastanawiałem, co to za facet, ale bardzo sympatycznie spojrzał na mnie miło. Na ty przeszliśmy po 3 godzinach, a chyba po 2 czy 3 miesiącach skończyło się koleżeństwo. Chyba zaczęło się coś więcej. To rzadkość. Jurek był zjawiskiem. Trudno go oceniać, bo w perspektywie czasu można powiedzieć, że jego nieobecność jest ogromną dziurą. W zasadzie zniknął nosiciel podstawowych ludzkich wartości. Często zastanawiam się, jak on by funkcjonował dzisiaj w świecie i wśród ludzi łasych na łatwość, tempo, często powierzchowność, byle jakoś. On, który nie miał z tym kompletnie nic wspólnego. Uczciwością zawstydzał wszystkich. Prostotą rozumowania, rozumowania czysto ludzkiego. Nie było w nim nic z pozy, nic z aktorstwa, nic z fałszu. Patrzył szczerze w oczy każdemu, z kim rozmawiał i interlokutor myślał, że po prostu on pije jego słowa. Szanował wszystkich. Nie był przez wszystkich szanowany może dlatego, że nie pasował do pewnego obrazka człowieka współczesnego. Człowieka, który właśnie chce zrobić karierę. Jedyne, co go interesowało, to relacje międzyludzkie, przyjaźń i sztuka. Był jednym z nielicznych ludzi, którzy nie potrafią ani przez ćwierć, ani przez pół, tylko na całość. I od początku do końca, tak jak mówiłem, uczciwie i w życiu, i w sztuce. Odchodzą tacy ludzie i duplikatów nie ma. Są tysiące ludzi, którzy zawdzięczają mu dojrzałość, uczciwość, wszystkie ludzkie cnoty. On być może nie zdawał sobie sprawy, kim był dla bliskich.
Po wernisażu znajomi i przyjaciele Jerzego Jarzyńskiego wzięli udział w spotkaniu poświęconym artyście.
Mówią znajomi, słuchaj, ty nie masz żadnej grafiki Jurka? Ja mówię, nie. Znaczy, zdaje się, coś mam, jakąś taką miniaturkę, bardzo starą. A co, puste ściany masz? Ja mówię, słuchajcie, Jurek u mnie nie ma miejsca na ścianie. On ma miejsce gdzie indziej.
Ja go widziałam jako osobę taką ciągle spieszącą się, poszukującą, taką, która ciągle chciała rozwijać swoje zainteresowania, doskonalić swój warsztat twórczy, doskonalić go, doprowadzać go wręcz do perfekcji. Jeśli ktoś Państwu powie, że czas leczy rany, nie wierzcie Państwo w to. Czas tylko pozwala nam z tymi ranami żyć. Ale czas na szczęście nie zaciera wspomnień. Czas nadaje im blasku, nadaje im ciepła i szczególnej miłości. I mimo upływu 10 lat nie powiedziałam mu nigdy żegnaj. Ja codziennie mówię mu do widzenia.
20 czerwca Ośrodek Kultury i Sztuki Resursa Obywatelska i wydawca, krakowska korporacja H-Art, zaprosiły miłośników literatury na promocję książki Ziemowita Szczerka Przyjdzie Mordor i nas zje, czyli tajna historia Słowian oraz na spotkanie z autorem.
Z gonzo to jest tak, że przede wszystkim kojarzy się z napojami wyskokowymi, z substancjami psychoaktywnymi i językiem bardzo potocznym. W tej książce są substancje psychoaktywne, są narkotyki, jest potoczny język, ale są <laughs> też wyższe aspiracje.
Radom był po Warszawie i Krakowie trzecim miastem, w którym Szczerek prezentował swoją najnowszą książkę, zbierającą entuzjastyczne recenzje w ogólnopolskiej prasie. Nie mogło być inaczej, gdyż pisarz jest radomianinem, absolwentem liceum imienia Chałubińskiego. Jest też współautorem wydanego 3 lata temu zbioru opowiadań Paczka Radomskich, napisanego razem z Marcinem Kępą, który prowadził spotkanie.
Trochę mnie śmieszy to cała robienie z Radomia drugiego Wąchocka, bo Radom wygląda o wiele lepiej niż większość polskich miast obecnie. Nie zawsze tak było oczywiście. W czasie, kiedy tu mieszkałem, no właściwie jak każdy podejrzewam w moim wieku, strasznie chciałem stąd wyjechać, co zresztą zrobiłem, ale Radom teraz jest naprawdę zadziwiająco w porządku. To znaczy on <laughs> nie tylko mi wewnętrznie, ale w ogóle się trochę ześrodkowo-europejszył. To znaczy kiedyś mi się wydawał taką częścią tej przestrzeni, która gdzieś tam sięga aż po Ural, Kamczatkę, po prostu taki Tego niegościnnego płaskowyżu, które w odróżnieniu od zatopionego gdzieś tam pośród dolinek Krakowa jest po prostu czymś niegościnnym. Ale Radom stał się częścią tej Europy Środkowej.
Jak głosi reklama publikacji na stronie H-Artu, Przyjdzie Mordor i nas zje, to w warstwie fabularnej opowieść o polskich plecakowcach, młodych, żądnych przygód ludziach, którzy wędrują po współczesnej Ukrainie w poszukiwaniu hardkoru. Ale tak naprawdę dużo ważniejsza jest tutaj kwestia mentalnego portretu Polaków i Ukraińców. Narodowe mity ulegają u Szczerka dekonstrukcji, nie tylko w sferze fabuły, ale i języka. Żywiołowego, plastycznego, czerpiącego pełnymi garściami z mowy potocznej, z językowych kalek. Obecnie Szczerek mieszka w Krakowie, gdzie pracuje jako dziennikarz, ale już zapowiada kolejną wizytę w Radomiu na okoliczność następnej publikacji, która ukaże się jeszcze w tym roku. Jeśli przyjdziecie Państwo do Klubu Dobrego Filmu w Resursie Obywatelskiej, nie obejrzycie Państwo filmów siedząc w tych wygodnych, granatowych fotelach. Przychodząc do Klubu Dobrego Filmu, zasiądziecie Państwo na tych oto krzesłach i przy tych stolikach, na których będziecie mogli postawić przepyszne bułeczki oraz kawę i herbatę, które oprócz filmu naturalnie są w cenie biletu. Klub Dobrego Filmu wraca po lipcowej przerwie do Resursy. Sierpniowe seanse będą odbywać się jedynie o godzinie 18. Zaczynamy 7 sierpnia filmem Brat w reżyserii Marcela Raskina. To wenezuelska wzruszająca historia o dwóch braciach, Danielu i Julio, którzy wychowują się w jednym z najniebezpieczniejszych miejsc na świecie. Ich marzeniem jest wydostać się stamtąd, a środkiem do zrealizowania tego celu piłka nożna. Rewelacyjna historia o dwóch utalentowanych braciach, którzy stoją u progu piłkarskiej kariery. Laureat festiwalu w Moskwie. 14. August. Russendisco von Oliver Ziegenbalg. Sommer 1990. Drei Freunde aus Moskau, Wladimir, Mischa und Andrei, kommen zu deutscher Hauptstadt. 14 sierpnia Russendisco, czyli niemieckie kino w świetnej formie. Film w reżyserii Olivera Ziegenbalga. Trzej przyjaciele z Moskwy, Władimir, Misza i Andrzej, przyjeżdżają w lato 1990 roku, czyli wkrótce po upadku berlińskiego muru, do niemieckiej stolicy. Goodbye Lenin i Amelia w jednym, czyli brawurowa komedia o miłości, przyjaźni i czymś jeszcze. Zapraszamy.
21 sierpnia. Niebo w gębie w reżyserii Christiana Vincent. Francuski film biograficzny z elementami komediowymi, oparty na prawdziwej historii Hortensji Laborie, która dzięki swoim niezwykłym kulinarnym umiejętnościom została kucharką głowy francuskiego państwa. Jakie niebezpieczeństwa czekają na nią w Pałacu Prezydenckim? Przyjdźcie Państwo do Resursy. 28 w ostatnią środę sierpnia obejrzymy 127-minutową holendersko-niemiecko-rosyjsko-białorusko-łotewską produkcję pod tytułem We mgle w reżyserii Siergieja Łoźnicy. 1942 rok. Ziemie ZSRR pod niemiecką okupacją. Główny bohater, Suszenia, jest niesłusznie oskarżony o kolaborację z Niemcami i musi podejmować bardzo trudne moralnie decyzje. Film porównywalny do polskiej Obławy Krzyształowicza i pokaz prawdziwego kunsztu reżyserskiego Siergieja Łoźnicy. Zapraszamy do Klubu Dobrego Filmu.